Ostatnio na imprezach bardzo popularne są deski przekąsek. Ja dziś przygotowałam tackę pełną przekąsek, szybkie, proste w przygotowaniu i znikają bardzo szybko. Zaczynam oczywiście od tortilli. Tutaj mam dowolny serek topiony. Tortille zawsze na imprezach muszą być. Są bardzo klasyczne, fajne, proste w przygotowaniu. Tutaj mamy dowolne ułożenie składników. Bardzo szczelnie zawijam folią. No i druga tortilla, tutaj mam pomidorową, czyli taką kolorową, która daje fajny kolor i ładnie wygląda. Również sałata. Tutaj mam ser żółty, paprykę, szynka konserwowa. Te wszystkie składniki będą nam jeszcze później potrzebne. Salami. Również bardzo porządnie i szczelnie zwijam folię, chowam do lodówki. I teraz serek topiony, prażony słonecznik. Uprażyłam wcześniej, wykładam na szynkę konserwową. Najlepiej konserwową, zwijam w taką rolatkę i będę to przecinać na pół. A teraz takie mini koreczki, małe kuleczki mozzarelli, pomidorki koktajlowe, sałata, kabanosy i z bagietki zrobiłam mini kanapeczki. To wszystkie składniki, które już były, używałam, więc tutaj wykorzystuję szynkę, ser, ogórek, pomidor. Układam wszystkie składniki na tacce, pokrojone szyneczki na pół, rolatki z tortilli, które przecięłam. Tutaj są te zwykłe, tutaj kolorowe. Tacka się powoli wypełnia, jeszcze kabanosy. Tak wyglądała na początku, a tak wygląda na końcu. Szybkie, fajne przekąski, zróbcie je koniecznie.